Witam. Dzisiaj zapraszam na pierogi ze serem, na słodko. Będzie nam potrzebne dobre ciasto na pierogi. Właśnie takie dobre ciasto uzyskacie z mojego przepisu. Podam adres tuż w opisie pod filmem. Zaczynam od masy serowej. Dodaję szczyptę soli, cukier, puder, trochę mąki ziemniaczanej, ale może być również mąka pszenna, jedno spore żółtko i dwie, trzy łyżki mleka lub jedną łyżkę śmietany, jeśli nasz twaróg jest bardzo gęsty i suchy. Wszystko dokładnie mieszamy, na przykład taką praską do ziemniaków, jak nie macie blendera, blenderem idzie błyskawicznie. Po wyrobieniu ciasta pamiętamy, żeby go włożyć pod przykrycie na około pół godziny. Ono będzie takie bardzo fajne, elastyczne i ułatwia wyrabianie pierogów. Można na pierogi rozwałkować placki i przy pomocy szklanki wykrawać zgrabne placuszki. Dzielę ciasto na dwie lub trzy części, każdą roluję na wałeczek. Tnę na takie dwu-trzy centymetrowe kawałeczki, każdy rozpłaszczam, wałkuję na owalne placuszki. Owalne wygodne, bo łatwiej zmieścić farsz i zakleić pierogi. Farsz będę układać po stronie, która przylegała do stolnicy. To bardzo ważne, ponieważ od tej strony placek jest bardziej wilgotny, co znacznie ułatwia sklejanie pierogów. Wyciskanie wzorku na pierogach dodatkowo jeszcze wzmocni sklejanie pierogów. Jeśli takie wzorki nam nie wychodzą, to żaden problem, wystarczy tylko wziąć widelec i końcówki obrzeża delikatnie przycisnąć widelcem, tak żeby nie przebijać widelcem ciasta i gotowe. Pierogi z serem można wzbogacić owocami. Bardzo dobrze by się sprawdziły świeże borówki. U mnie jeszcze zeszłoroczne z przetworów. Pierogi z borówkami trzeba naprawdę dobrze skleić, ponieważ sok lubi się wydobywać w trakcie i ja je jeszcze dodatkowo układam na osobnym talerzu, nie na stolnicy, żeby mi po prostu nie zafarbowała. Wrzucam pierogi do gotującej się wody. Wcześniej ją tylko troszeczkę osoliłam, dodałam troszkę oleju, żeby się nie sklejały i nie przywierały do dna. Gotuję około minuty czasu. Chodzi o to, żeby nie przedłużać, bo będą takie ciapowate. Pierogi z dodatkiem borówek gotuję na samym końcu, żeby nie zafarbowały mi tych, które były tylko z serem. Całą ilość, około czterdziestu pierogów, gotuję na trzy razy w takim garnku na pięć sześć litrów wody.
To wyjątkowo wyborne pierogi. Jeśli chcecie uniknąć dodawania owoców do środka pieroga, co nieco utrudnia zapewne sklejanie, wtedy wystarczy po prostu ułożyć borówki na wierzchu na pysznym sosie jogurtowym. Subskrybujcie kanał, komentujcie. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne przepisy.